Słuchajcie, jakim cudem ja w ciągu ostatnich kilku lat obejrzałem 4 filmy z uniwersum zwierzowersum stworzone przez australijskich animatorów, które omawiają o dziwacznym świecie sanktuarium i które po polsku zostały przetłumaczone każde tak, że nigdy nie uwierzysz, że to jest seria jedna, bo mamy na przykład dwa tytuły Combat Wombat, po angielsku, po polsku jedno jest chyba właśnie Combat Wombat, a drugie jest Ucieczka ze zwierzowersum. Jedno jest O czym dzisiaj marzą zwierzęta, mimo tego, że jest to Sanctuary City bodajże. Wishing Tree, przepraszam. Jest jeszcze inny tytuł Daisy the Quokka, który po polsku jest O czym jutro marzą zwierzęta, już nie pamiętam. Więc mamy pewne uniwersum, które zostało stworzone, które jest dziwaczne, szalone, absurdalne wręcz i które wyzywa mnie. Ono mnie wyzywa jako osobę, która zajmuje się animacjami, która patrzy na te najgorsze animacje, myśli sobie, kurczę, no gdzie jest ta granica, gdzie dzieci są obrażane i tak dalej. Ta animacja mówi, nie mamy pieniędzy na super robienie włosów, wszystkie włosy są jak jedna faktura, ale mamy pieniądze, żeby zrobić durny żart. Mamy pieniądze, żeby zrobić bardzo ryzykowny żart, wyraźnie dla dorosłych. I nie zawahamy się go użyć, zarówno w języku polskim, jak i angielskim. I dosłownie jest tak, słuchaj, będziemy robić absurdy takie, że ty wcześniej czy później się złamiesz. I ja się przyznaję, jestem po 4 filmach, teraz jestem po ucieczce ze zwierzowersum i jak ktoś mi powie, słuchaj, polecić ci jakąś nieznaną serię animacji, której w życiu nie widziałeś, no to ja powiem, kurczę, ci Australijczycy z tą serią, szczególnie z właśnie Combat Wombat, ale nawet z Daisy Quokką, to są kurna ciekawe, fajne, zabawne, mające pełno dobrych, inteligentnych żartów, także dla dorosłych filmy, które warto obejrzeć. Aż mój kot przyszedł potwierdzić, że tak jest. Potwierdź. Tak, potwierdzam, jestem kotem. <laughs>
Witajcie w Zwierzowersum! Przeniosę tu wszystkie zwierzęta z realnego świata.
No. Zresztą, słuchajcie, ja wam opowiem. Jezus Maria! Czy ona wyłączyła nagrywanie? Nie, dobra. Kot przeszedł po wszystkich możliwych przyciskach. Dmucham na ciebie, wiesz? Dmucham. A ona dupą widzów, no co? No to <laughs> w każdym razie, ja wam opowiem tutaj fabułę, bo to warto poznać. Jeżeli nie widziałeś poprzedniej części, czyli Combat Wombat, <laughs> to możesz być zagubiony. Na szczęście film zaczyna się, wiecie jak się zaczyna? Zaczyna się tak, jak Spider-Verse. Jak Spider-Verse 1 i 2, czyli jest, o, dobra, zacznijmy to jeszcze raz. I dosłownie mamy nawet takie skrecze, jakby to faktycznie było opowiedzenie, co się działo, które jest takie też pocięte trochę kadry i tak dalej. Co żeby nie było, to nie jest tylko zrzynka ze Spider-Verse, ale i Combat Wombat wcześniej miało ten format komiksowy i to mocno komiksowy, bo to bawimy się ideą Superbohaterów, ale bardzo niepasujących. No wombat, leniwa wombatka, która jest superbohaterką, to jest dziwny pomysł. Więc tutaj mamy ją, która na końcu pierwszej części dostała jakiegoś latającego wiewióra jako swojego pomocnika, który był bardzo irytujący, nazywał się Pysiu czy Ptysiu. I oni teraz razem walczą ze złem w zwierzogrodzie, zwierzowersum właściwie, Sanctuary City. I oczywiście widzimy, jakie są sukcesy i tak dalej, że zostają uhonorowani, dostają pomnik swój. I od razu dostajemy jeden z pierwszych żartów. Tutaj będzie, że ona patrzy na ten pomnik, mówi: złote, a skromne, no nie? Więc tak myślę sobie, okej, dobra, jeszcze nie wiem, okej, dobra.
Jestem Maggie, zwierzak do zadań specjalnych. Pomagam wszystkim w potrzebie, ratuję mieszkańców wszędzie, o każdej porze.
Nasza fabuła rozkręca się w ten sposób, że oni już teraz są bohaterami, są szczęśliwi, ale wpadają na super pomysł, dogadują się z szefem policji, prawie jak Batman, mówią, słuchaj, trzeba pomagać ludziom, ale głupio jest robić jakiś znak na suficie. Zróbmy apkę i ty możesz zgłaszać się, kurna, pomocy. A my będziemy to odbierać i będziemy pomagać ludziom. O, genialny pomysł. Tyle, że okazuje się, że apka, no to ludzie zgłaszają się. Pomocy. Jedzenie jest na wysokiej półce. Pomocy. To ja chyba od razu muszę tylko przejść. Pomocy, zatkałem kibel. Pomocy, zatkałem kibel numer 2. I mamy wielką ropuchę, która sra <laughs> bardzo dużo. I myślisz sobie, to jest znak najgorszej animacji. No nie? Że mamy od razu żart ze srania. I trochę tak jest, ale ta animacja wyzywa cię, bo ona mówi, ale ja ten żart pociągnę. I to 3 razy. I to raz pociągnę go tak, że choćbyś nienawidził żartów o kupie, to zaśmiejesz się z niego. I tak, to jest niemożliwe. Ale za trzecim razem zaśmiałem się, przyznaję się. Więc to jest w ogóle mega, to jest cała esencja tej animacji, te właśnie dziwaczne, absurdalne rzeczy. Oni mówią, będziemy ratować ludzi! I teraz nagle biegną, biegną, biegną do baby, a baba zakupy! I idą superbohaterowie, jest muzyka superbohaterska, a oni powolutku idą i nakładają jedzenie do koszyków.
I z każdego powodu.
Proszę, uratuj mnie od wysokich cen.
Ta.
Ale wtedy pojawia się on, który jest Billem Gatesem, czy też Steve'em Jobsem, kocie, Boże mój jedyny. Billem Jobsem, który mówi, słuchajcie, wymyśliłem dla was, on się nazywa Chameleon Online i on będzie robił specjalne takie rzeczy, jest najmądrzejszy, pojawia się w każdym magazynie i tak dalej i on będzie teraz w naszym mieście testował nowe apki i nowe telefony i tak dalej.
Nie tak miało wyglądać życie superbohaterki.
I wszyscy myślą, okej. I zaczyna się cała seria bardzo dziwacznych kradzieży. Kradzieży, które robią stare osoby. Stare osoby zaczynają okradać, ale najpierw patrzą w kamerę i przyznają się do tego. Jestem Andrzej, Andrzej, chcę obrabować ten bank. I idą obrabować. I myślą sobie, o co kurczę chodzi. I wtedy oczywiście nasza Combat Wombat mówi, kurna, tutaj jest sprawa dla nas. Ale oni mają ważniejsze problemy. Jakie? Bo dostali na apce na przykład powiadomienie, otwierają drzwi, a tam dziadek mówi, o patrz Matylda! I daje dziecko Combat Wombatowi. <laughs> I Combat Wombat mówi, ja pierdolę. I musi biegać z małym, upierdliwym dzieckiem, które łapie go za oko, łapie go za nos, jest głupie. Myślę sobie, Jezus Maria, czyli ta animacja zrobi mega istotną, mega irytującą dziecięcą postać? I myślę, tak, ale nie. Więc mamy nagle przypiętego Bobasa i próbę robienia superbohaterszczyzny. Znowu, absurdalne, bo ona jest opiekunką dla dziecka. I tutaj nagle dostajemy, to jest jeden z tych momentów, gdzie ja w tym momencie, wiecie, wy możecie być teraz 50-50. Ale ja wam powiem, co mnie przekonało. Co w którym momencie powiedziałem, dobra, macie mnie.
O, nie! Czy ja wyglądam na niańkę? Au! Co jest? O, dosyć!
Że mamy ten żart z dzieckiem, ona dostaje to dziecko, to dziecko jest irytujące i tak dalej. I ona wyraźnie nie chce być mamusią ani opiekunką. I po raz drugi oddaje typowi po jednym dniu opiekowania się, on tam oj, oj, oj i oddaje jej drugi raz. Mówi, o, ja muszę iść sobie. I w tym momencie, gdy ona dostaje to dziecko drugi raz, ona niezwykle sarkastycznie, tak bez emfazy żadnej, po prostu patrzy, właściwie mogłaby patrzeć w kamerę i mówi: poszukajmy okna życia. A ja mówię, <laughs> okno życia w bajce dla dzieci? Klękaj, kurwa! Klękajcie, no, zajebiście, ja jestem kupiony w cholerę. Ja mam napisane w notatkach wow, bo dokładnie miałem tak, wow, chcę tego więcej. Więc to jest super. Co więcej, chwilę potem jest aresztowany typek i dostajemy typowe żarty, które byłyby u Mela Brooksa na przykład. No zostaje aresztowany i pan policjant mówi, nie, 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 facet musi od razu trafić na krzesło. I babka, ale używacie krzesła elektrycznego? On tak patrzy, no jasne, że używamy. I kamera przejeżdża, a on jest na takim malutkim krzesełku do samochodu, który ma go wywieźć do więzienia, bo to jest stary dziadek i jest tak bardzo powolutku podnoszony. Bzzz, żeby go <laughs> wstawić. I on mówi, no przecież sam nie wlezie tam. I tak dobry, inteligentny żart, wizualny, połączony z dobrym timingiem, typowo taki Melo Brooksowy, troszeczkę taki zabawny, po prostu, kurna, dobry żart. Ja tak, kurna animacjo, ty nie masz prawa. Kosztowałaś pewnie tyle, co obiad dla jednego pracownika Pixara, który robił W głowie się nie mieści 2, a dajesz mi naprawdę fajną rozrywkę, chociaż czasami przerywaną troszeczkę durnymi rzeczami. I jak?
No ja przepraszam, że ja wam opowiadam, bo nie każdy z was pójdzie do kina, ale ja wam muszę te żarty opowiedzieć, bo są zajebiste. Jest pytanie, jeden z ziomeczków, ten stary dziad, okradł sklep, który jest taki dla kobiet, sklep modowy, taki modowy i drogeria. I w tym momencie Combat Wombat pyta pana dyrektora, pana szefa policji. No ale dlaczego stary facet, dziad, szedłby okradać sklep dla kobiet i drogerię dla kobiet, sklep z bielizną czy tam z ubraniami dla kobiet? I w tym momencie tak wszyscy tak, i ten pan policjant, poważny pan policjant, który jest wilkiem, ma z tym wąsem ze wszystkim, i on tak... Myślę, że on poszedł tam po błyszczyk. I nagle kamera przechodzi, a on kurwa jest ujęcie, jak on smaruje sobie usta super błyszczykiem, troszeczkę jak Joey w Przyjaciołach. I nagle tak na pełnej powadze nic nie dodaje tak pewności siebie, jak błyszczyk. I ty jesteś kurwa tak, co tu się dzieje? A potem masz ujęcie na jednego z tych małych pomagierów, czyli tego ptysia, który lata, który jest wiewiórem latającym. I on mówi, wiesz co? To jest dziwne, ale on ma rację. I on nagle też smaruje sobie usta błyszczykiem. Ja tak, kurwa, to są dobre żarty. Wchodzi postać, która mówi, o, nazywa się Ala Bolognese. I druga postać mówi, Jezus Maria, no kto jest taki okrutny, żeby nazwać dziecko Ala? No kurna, dobre żarty, dobre żarty. Zresztą mamy ten element śmiania się z Batmana, prawda? Więc w pewnym momencie nasz latający wiewiór ma takie przemowę do publiczności i mówi, o kurwa złoczyńcy, będziecie, jeżeli złamiecie chociaż raz prawo, to będziecie potraktowani jako ścierwo takie, jakim jesteście ścierwem. No oczywiście nie używa słowa ścierwa, ale to jest jakieś tam robactwo i tak dalej. I potem nagle gdzieś tam mamy inną akcję, nagle mijamy billboard i jest na billboardzie nasz ptysiu Lysiu i kurwa ten tekst. Potraktujemy was jak ścierwo, którym jesteście, tak. Kurwa, no to znowu jest. I to ma być reklama superbohaterów. Mówię, kurna, to jest dobry żart.
Surprise, motherfucker.
Ale dobra, tam jest też fabuła, prawda? Więc musimy rozmyśleć, oni myślą, musimy zgadnąć, dlaczego te starsze osoby okradają jakieś dziwne rzeczy, ale żeby to zrobić, trzeba trafić do domu dla starców, więc Wombat się przebiera za staruszka, za staruszkę, ten ptysiu za staruszka i wiecie, z nikim nie mogą się dogadać, jest największy problem to jest oczywiście, gdy ktoś próbuje się wepchnąć w kolejkę po jedzenie, ale nagle okazuje się, że jest super broń na staruszków, którzy nic nikomu nic nie powiedzą, gdy nagle pojawia się Matylda, czyli to dziecko i nagle mamy takie ujęcie, że jest Matylda z tyłu, no pomóżcie mi, chcemy tutaj pomóc waszym przyjacielom, żeby nie byli w więzieniu. Wszyscy staruszkowie, nie, kurwa, fuck you, fuck you, fuck you. Pojawia się dziecko, wszyscy są nie, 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 nie. I znowu, to jest żart trochę dla rodziców, którzy będą mówić, no kurwa, no przecież jasne, no nie, że wnusiu, wnusiu, wnusiu. I jest dosłownie tak, no nie, i mamy tą minę. Hi, hi. I potem mamy ujęcie na tego, że nasza Matylda patrzy, Matylda robi to, co jest dzieckiem, a Combat Wombat trzyma ją i mówi, kurwa, co was pojebało? I oni mówią, Jezu, jaka ona jest urocza. I ujęcie na Matyldę, zielony glut kapie jej, ona dotyka tego gluta, dotyka, więc mamy obrzydliwość, a dziadkowie wszyscy ciu, ciu, ciu.
I ja znowu mówię, kurna, to jest niemożliwe! Niemożliwe. Potem jest specjalna kolejka do dziecka, którą ustawiają, żeby po prostu mieć dziecko udziu, budziu, budziu. I ten film leci jeszcze bardziej w absurdy, bo podczas robienia akcji detektywistycznej w tym domu dla starców, oczywiście, że jest turniej bingo, w którym Ptysiu bierze udział. I w pewnym momencie ma, no zostało, mam nadzieję, że będzie bingo, mam nadzieję. I ta osoba tam losuje numerek i zrzuca ten numerek. A jak się podniosę, to może znajdę. I wiecie, mamy, o dobra, mamy jeszcze godzinę. I w tym momencie mówi, kurczę, brakuje mi tylko jednego numerku, żeby było bingo. I podnosi karteczkę z bingo. Karteczka z bingo to jest tak jak sudoku troszeczkę, sudoku chyba, tak? Nie pamiętam, jak się nazywa. To, co macie tutaj, że wystarczy jedna linia, żeby była wszystkie numerki takie same oznaczone. A on ma oznaczone wszystkie linie i wszystkie numerki miał poza jednym. On całą tą kartkę bingo zapełnił, ale jest zbyt głupi, żeby skumać, że wystarczy jedna, żeby krzyknąć bingo. <laughs> Więc znowu dobry żart wizualny, a chwilę potem jest to, że on wygrywa, on krzyczy bingo i on dostaje taboret <laughs> pod prysznic. To jest taki taboret, co wiecie, dla starszych osób. I nagle to staje się jego najbardziej cenną własnością, więc gdy oni gdzieś tam biegną, nagle on patrzy na wszystkich starszych państwa i znowu przechodzi w tego typa, który mówi ścierwo i mówi: nie ważcie się dotknąć mojego taboretu! Ten mały ptyś, który lata. Mówię, kurna, co tutaj się dzieje? I tego typu rzeczy lecą dalej. Dostajemy postać, która nazywa się Percival Sprechen Sie Deutsch. Kurwa, panie dubbingerze, panie ludzie, którzy pisali ten dubbing. Brawa, po raz kolejny. To nie jest przesadzone, żeby robić żarty popkulturowe z lat 80., tylko robimy żarty, które są absurdalne i oczywiście opieramy się na tym, co jest po angielsku. Brawa, brawa, jeszcze raz brawa. Ale dobra, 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 dobra. Bo fabułę trzeba powiedzieć.
Co sprawiło, że ci staruszkowie wkroczyli na ścieżkę zbrodni?
Więc oczywiście okazuje się, że te osoby, które okradały, miały w sobie takie coś, bo to był tak jakby słuchaweczka, jakby Bluetooth, którym właśnie na pewno sterował nasz kameleon, Kameleon Online, który jest tym Steve'em Jobsem motherfucker. Więc trzeba do niego wkraść. I okazuje się, że jak go wkładasz, to on może cię przenieść do prawdziwego zwierzowersum Plus. Do zwierzowersum Plus, czyli do takiego Matrixa. Nawet pada słowo Matrix, luzik. Myślimy sobie, okej, będą z tego kraść. No pewnie troszeczkę. Ale zaczyna się właśnie akcja i nasz złoczyńca, myślimy sobie, o, chce ich okradać. Nie. On mówi, że on chce każdemu obywatelowi zapewnić, żeby było idealne życie, idealny świat. I na przykład pokazuje, kurna, dzięki temu, że mam informacje, dane twoje, dane twojego kolegi i tak dalej, to wiem, jak wygląda twój dom i mogę stworzyć ci dom taki, jaki chcesz, bez problemów. Czyli jeżeli twoim hobby jest rzucanie frisbee, to będziesz rzucał frisbee. Twoim hobby jest jedzenie jogurtu, to będziesz miał nieustannie mnóstwo jogurtów pod domem, niam, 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 niam. Więc nagle ta fabuła nie jest taka, że o, chcę was zabić, tylko facet w pewnym sensie mówi, że chce, żeby było idealnie. Okej, słyszymy swoją drogą, Matrixowcy, Fani Matrixu będą wiedzieć, że oni już tak stworzyli pierwszego Matrixa, ale ludzkość nie była w stanie żyć w perfekcyjnym świecie, więc gdyby ci Australijczycy wiedzieli o tym, to na pewno by takiego świata nie stworzyli. Zatem wiadomo, będzie musiało dojść do trzeciego aktu, gdzie wszyscy będą się przenosić do zwierzowersum i tak dalej. Jasne. Oczywiście wcześniej będzie na przykład akcja szpiegowska wyzwolenia osoby, która została aresztowana, gdzie jedna osoba będzie po to, żeby, słuchaj, ty wejdź na posterunek policji i zacznij tańczyć, żeby odwrócić ich uwagę. Taki linijka tekstu jest. Ona dokładnie widzimy, ona to wchodzi, a tutaj podchodzi policjant i mówi: ej, co ta żaba wyprawia? Ona chyba próbuje odwrócić naszą uwagę. To jest znowu dobrze napisane. To jest ten fajny absurd, bo ona nie przestaje, nie jest tak, że nie odwracana jest uwaga, że ale mówimy wprost, co tu się dzieje. Ale jesteśmy wszyscy w tym zwierzowersum. Jest nasz kameleon, który mówi, kurczę, wszyscy będziemy, jak będę miał was wszystkich, to wtedy każdemu z miasta jestem w stanie, muszę mieć wszystkich, wtedy każdemu zabezpieczę życie i zabezpieczę, żeby miał idealnie. I zaczyna się taki, jak gdyby kamera leci, pokazuje, co ci ludzie mają idealnego. Więc mamy jedna osoba, nagle słyszymy od jednej osoby, tego naszego kapitana policji, który patrzy, ma takie załzawione oczy i mówi: Jezus Maria, moje usta są zbyt lśniące. I nagle przeskakuje kamera do tej wielkiej żaby, którą pamiętamy z pierwszego samego początku, który powiedziałem. I ona patrzy też w kamerę i ona jest tak, ma wokół siebie taką wielką górę, toi toi, i ona mówi, ale moje jelita nie nadążają z produkcją. A ja mówię, kurna! Złapaliście mnie na żarcie o kupie. No jak mogliście mnie złapać na żarcie o kupie? Dobra, i myślicie sobie, dobra, to jest jakaś bzdurka, zakończenie będzie bzdurne, uratujemy, pan kameleon pójdzie do więzienia i tak dalej. I otóż nie, cały czas opowiadałem o żartach, absurdach i tak dalej, ale w międzyczasie ta bajka bardzo ładnie dba o to, żeby wrzucić nam kilka maleńkich śladów, które mogłyby sugerować, o co chodzi kameleononowowi. I dochodzi do sytuacji na samiutkim końcu, gdzie do tego miejsca trafia właśnie Ala Bolognese, która okazuje się być jego córką. I ja już, znaczy jeżeli jesteś spostrzegawczy, wyłapiesz to w 15 minucie filmu maksymalnie. Od razu, bo tam zobaczysz, jest taka malutka scena, gdzie właśnie nasz kameleon patrzy na pewne zdjęcie, zresztą zaraz to wam powiem jakie, i wzdycha. I ty wiesz o co. I on zresztą mówi, że on nie chce drugi raz przeżywać, on chce, żeby było idealnie dla wszystkich, żeby nie musieli już przeżywać straty. Już domyśliliście się? Tak, on to nie tworzył, żeby okradać ludzi, żeby im było idealnie. On myślał, że dzięki temu, że wszystkich złapie, to będzie miał wspomnienia wszystkich, dzięki czemu odtworzy swojego ojca, który nie żyje, i dziadka Ali Bolognese. I on dzięki temu też inne osoby nigdy nikogo nie stracą, więc nie będą cierpieć. Bo on tak cierpiał ze straty swojego ojca, że nie mógł się z nią pogodzić.
A jego córka przestała właśnie z nim rozmawiać właśnie przez to, że mówiła, kurwa chłopie, pogodź się ze stratą taty, dziadka, a on nie był w stanie. I nagle bajka głupia, która ma żarty o tym, moje jelita nie nadążają z produkcją, rzuca ci takim tekstem, pojawia się ten dziadek, ten nasz kameleon musi się zmierzyć z tym, że no kurna, no odszedłeś, dziadku, no dziadku, tato, tęsknię za tobą. I nagle ta animacja przechodzi w mega powagę, bo mamy scenę wcześniej, gdzie on mówi, że, ja tutaj sobie zapisałem, że ten cały ból nareszcie dobiegnie końca. Ta animacja lepiej zajmuje się pogodzeniem z traumą, niż niedawno mieliśmy Istoty Fantastyczne. Ona tak fajnie obchodzi te tematy, że ty nie kumasz, w którym momencie nagle dostajesz taką fajną lekcją w mordę, ale ona jest szczera, ona jest prawdziwa. I ta córeczka pokazuje, prosi ojca, żeby po prostu dał swojemu ojcu, dał dziadkowi odejść, daj dziadkowi umrzeć. Kuwa! To jest dobra lekcja i oczywiście w ten sposób. I myślicie sobie, no dobra, no to co, oni będą go bić i tak dalej. Nie! Nie ma agresji, nie ma, że Combat Wombat bije, zabiera. Nie! To nasz główny złol musi się nauczyć, musi się pogodzić z tym. Więc to jest... On nie chce odpuścić tego, ale gdy córka mówi mu, kurna, on mówi, że on nie może przeżyć tego, że jego ojca nie ma i odpowiada mu córka cudowną linijką. To, że nie możemy go widzieć, nie znaczy, że go z nami nie ma. I ty mówisz, kurwa, bajka durna, Combat Wombat, Rysiu Pysiu, wielka, błyszczyk na ustach u wilka, a ty nagle dostajesz emocjonalną lekcją w mordę. Jak ja się cieszę, że mogę chodzić na tego typu animacje. Dziwne, absurdalne, mające inne poczucie humoru, inną estetykę, niż jestem przyzwyczajony przez Disneye, Pixary i Sony. Ale dające ci mądrą lekcję, sprytnie ukrytą. Oczywiście można narzekać, że trochę za mało tych poszlak było, ale ja wyłapałem to od razu w 15 minucie. Aczkolwiek nie spodziewałem się, że tak to ładnie zakończą mądrze. Da się, da się, da się, da się. Jeżeli nie byliście, pójdźcie na to zwierzowersum. To jest czwarta część. Na razie nie mamy w planach, z tego co patrzyłem, piątej, ale mówią, że jeżeli będzie, to może się uda. Bo to jest mądra rzecz. Jeżeli chcesz pójść z dzieciakami, pójdź z dzieciakami i z tatą, i z dziadkiem, i z babcią, bo kurna, co prawda te żarty są obrzydliwe czasami, ale one są absurdalnie obrzydliwe, one są świadome tego, co opowiadają i to jest po prostu dziwna, ale dobra animacja. Wolę coś takiego niż super słodzenie i po prostu nieustanne podlizywanie się do nas jako do widzów. Wolę taką lekcję, bo to zakończenie jest takim pierdzielnięciem, taką zmianą emocji, że ty naprawdę czujesz, że coś się wydarzyło. Zatem Ucieczka ze zwierzowersum. Ohydny tytuł, ale powtórzę, Ucieczka ze zwierzowersum. Postarajcie się zapamiętać, szukajcie w swoich kinach i idźcie, póki jeszcze nie jest za późno, póki to jeszcze gdzieś tam leci. To była naprawdę znakomita dla mnie zabawa, mimo tego, że ta animacja wizualnie i tak dalej na pewno nikogo z was nie porwie. Idźcie, polecam bardzo i gratulacje także dla ludzi robiących dubbing, bo świetnie się tego słuchało.
Nadchodzi game over!
Ucieczka ze zwierzowersum.